Siema ludziska, tutaj Frer, a to będzie pierwsza część Zagrajmy w Heroes and Generals. Postanowię nagrać właśnie tutaj coś w stylu recenzji, poradnika, no i trochę gameplaya. Gra Heroes and Generals. Jest to właśnie strzelanka obsadzona w II wojnie światowej. Mam do wyboru dwie frakcje, Niemców i USA. Ja wybrałem Niemców, bardziej mi to odpowiada, choć w USA jest może troszeczkę łatwiej, pod względem, że jest M1 Garand na samym początku dla gracza. Tak. No i już można byłoby powiedzieć, początek już powiedziałem, dobra. No i teraz czym się zajmiemy? Właśnie dwie walczące frakcje mamy. Niemców i USA. Sorki za moje przejęzyczenia, stukoty i takie inne ludziska. Tak już w ogóle uprzedzam. No i mam dwie frakcje, tak, już to mówiłem, powtórzyłem się prawdopodobnie 3 razy. I właśnie te dwie frakcje możemy wybrać do walki wtedy, kiedy wchodzimy do gry, tak, i zaczynamy, w ogóle zaczynamy grę, dostajemy beta klucza i zaczynamy grę. I wtedy, kiedy wojna się skończy, czyli mamy tutaj, można by powiedzieć, już pokażę, niech tylko mi się załaduje to. Mamy taką wielką mapkę Europy. Dobra, już niech się załaduje. Ja w Polsce sobie chciałem zobaczyć, czy coś jest, a nie ma. Dobra, mam tutaj wielką mapę Europy. Raczej wielką nie, bo to jest kawałek. Mam mapę Europy tak okrojoną trochę Francji, no Anglia i Niemcy, tak. I wojna się kończy wtedy, kiedy na przykład tutaj zdobędą Niemcy London lub Niemcy przegrają i Anglicy zdobyją Londyn. Sorki, że tak mi mój ludziska. Tak, ale dosyć ta mapka taka, można powiedzieć, troszeczkę toporna jest, ale nie czepiam się do tego, to jest beta. Tak. No i wtedy na przykład jest takie coś War 92, wchodzę, wybieram frakcję, no i jazda, dobra. Teraz powiemy właśnie tutaj o naszej postaci, tak. Mam tutaj właśnie tutaj, jaki mam poziom. Poziom do następnego levela i do następnego taktycznego levela. Tak. Tutaj mamy jakby nasze odznaki, broszki, coś w tym stylu, tak się na to mówi. Za sprint na przykład, za celność, za oddane obrażenia przeciwnikom, Za precyzję i takie różne, tak. Też mam tutaj za Panzerfausta właśnie obrażenia. Dobra, i mamy tutaj do wyboru bronię w naszej postaci. Zależy właśnie od jakiej postaci gramy, bo do wyboru jest dużo postaci. Czołgista, lotnik, raczej ten, co kieruje samolotem, prawdopodobnie znów spieprzyłem, kurde, z tą moją wymową. No i tutaj mamy normalnego wojaka, tak, piechotę. No i właśnie mamy tutaj na samym początku mam postać okrojoną do Mausera, czyli popularnie zwanego, może nie, Mausera 9.8 i też mówi się na to Kark 9.8. I mamy jeszcze tutaj te granaty, tak. No dobra, mamy na początku te dwie rzeczy i żeby sobie umilić o wiele grę, tak, na bliskie dystanse, zalecam, żeby kupić sobie Mausera C98, on tak prawdopodobnie się zwie. Czekajcie, czekajcie. To jest Mauser C98 chyba. Prawdopodobnie tak. Możemy tu właśnie, można powiedzieć, dajemy modyfikację do broni, jak widzicie. Ale to ludziska zaraz. Tak, to jest Mauser C98. Wróćmy do naszej postaci. I to wszystko w ogóle mam tutaj w przeglądarce, tak. I zaraz już powiem, jak się dochodzi do bitwy i takie inne. Tak, po pierwsze popatrzmy, tutaj mamy nasze, można powiedzieć, skille takie. To na przykład na pierwszy level mam zwiększone obrażenia przeciwko pojazdom przeciwnika, takim jak można powiedzieć chyba samochodom transportowym, no czyli jeep tu jest tutaj właśnie. Ale chyba przeciwko półgąsienicówkom to nie działa. Dobra, tutaj drugie okno, mamy bronię, tak, bronię. Ja tutaj mam Mausera 9.8, no i właśnie mamy tutaj do wyboru Get More, jak chcemy kupić więcej. Mamy Panzerfausta, który ma skuteczny zasięg na 60 metrów i działa sobie bardzo dobrze przeciwko czołgom, tak. W zasadzie nie trzeba tego za bardzo kupować, bo jak już mamy czołgi, wystarczy, że pojedziemy do punktu początkowego na niektórych mapach, a mi się wydaje, że to na wszystkich jest. I to możemy sobie wziąć Panzerfausta i sobie po prostu pojechać rowerem albo samochodem na pole bitwy, schować się gdzieś za drzewem i już strzelić ten czołg. Mam tutaj Mausera, tego, którego mam po prostu. Mamy MP40, które jest już o wiele lepsze, tak. Radzimy sobie już o wiele wtedy lepiej z innymi właśnie wrogami i tymi innymi, bo nasz Mauser 9.8 jest dosyć szybkostrzelny i można powiedzieć jest słabszy od M1 Garanda, który jest bardziej szybkostrzelny, nie potrzebuje jakby tego mechanizmu, że trzeba go przeładować ręką, tylko M1 Garand jest samopowtarzalny, a tu MP40 jest pistoletem. Może na daleką długość nie jest celny, tak wnioskuję, bo nie grałem jeszcze nim, ale na pewno jest lepszy w budynkach.
Mamy tutaj naszego Mausera 9.8 z lunetą, tak? No i MG42. Może tutaj tak można powiedzieć teraz na początku, jak zobaczyliście, broni jest mało i może to was tak można powiedzieć zdemotywowało. Nie. Jest tutaj wiele, kurde, można byłoby powiedzieć właśnie modyfikacji dla tej broni, tak, co przed chwilą na tym Mauserze 9.8, tym pistolecie pokazywałem. Dobrze, pokażę właśnie, co tutaj można wyczarować z naszego kurcze, z naszej błyskotki. A tutaj właśnie po tej, można powiedzieć, gwiazdce mamy numer seryjny naszej broni, czyli że nasza broń jest 140 tysięczna prawie, tak, tak. Mimo że nie możemy zmodyfikować naszej broni, jak w Black Opsie na przykład, też w Battlefieldzie, no, raczej nie można zmodyfikować naszego wyglądu broni na zewnątrz, to nie trzeba się, jak można byłoby powiedzieć, przejmować. Można ją, można powiedzieć, kurczę, sorki, zacinam się ludziska. Można ją od środka zmodyfikować. Tak, i zacznijmy tutaj od spustu, tak. Mamy tutaj właśnie spusty, które mogą zwiększać nam zasięg i celność. Mogą zwiększyć zasięg, ale mogą zmniejszyć właśnie tutaj szybkostrzelność, tak. Mogą tutaj zmienić odrzut, raczej pogorszyć nasz odrzut i zasięg. Niektóre są właśnie takie dziwne, których można powiedzieć bym nie montował. Tutaj właśnie są kilka tych właśnie stopni, tych właśnie spustów. No, większa szybkostrzelność i mniejszy zasięg. Tak, i tutaj mam właśnie tutaj te spusty, takie same jak na początku, tylko zadają więcej, są lepsze, ale niestety więcej kosztują, jak zawsze. Dobra, mamy teraz lufę tutaj, karabinu. Tutaj może być zmniejszona, jak może być obrażenia, ale zwiększona precyzja strzału. Może być zwiększony zasięg, ale zmniejszone obrażenia. No i tutaj te chromowane dają nam więcej obrażenia i precyzji. No i chyba tutaj właśnie tak. Nie, jeszcze jest tutaj... Tak, i tu są już inne stopnie tych właśnie tutaj rur do karabinów. No rur nie, raczej luf. Tak. Najbardziej mnie interesuje właśnie ta, tylko że precyzja mi się zmniejszy. Tak, to może być też to. Prawdopodobnie kupię MP40. Mamy tutaj jeszcze szczerbinki do strzału, które zwiększają niektóre. Czekajcie, co ja wziąłem?
Interwall, czekajcie, czekajcie. Czy ja wziąłem... Tak, ja wziąłem szczerbinki prawdopodobnie. Czekajcie, zobaczę. Coś... Nie, ja wziąłem części w środku, tak. Pomyliłem się ludziska, sorry. Mam do wyboru sprężyny, przekładnie i takie inne. No i dla mnie najlepsza byłaby sprężyna, bo kark właśnie ma mi służyć do tego, żeby strzelić raz, ale zabić, a nie przeładowywać trzy razy. Prawdopodobnie wtedy byśmy szybko umarli. Dobra, mamy tutaj właśnie szczerbinki. Tak, omówię to, jak można powiedzieć, w innym, jakby powiedzieć, czasie. No i mamy amunicję. Ja wziąłem amunicję z nitrogliceryną. Tak, niektórych słów nie mogę wymówić. No, można powiedzieć, uzupełnijmy ją. Zadaje więcej obrażeń i ma lepszą i poprawia naszą celność. Nitrogliceryna jest to właśnie substancja wybuchowa. Dobra, bronię i naszą postać mamy chyba już umówioną. Jeszcze tutaj mamy jeden pistolet Mausera 3096. Tak, i możemy go ulepszać jak naszego karka, tylko że po prostu będzie to inaczej kosztować, inaczej wygląda, można powiedzieć, inaczej będą też części może trochę zróżnicowane. Tak, na bliską odległość mam tutaj nóż. No i mamy granaty. Tak, granat jest najlepszy. Patrzcie, tutaj właśnie mamy granat. Najlepszy jest S-Mine, nie polecam, można by powiedzieć. Może jak jesteście ostatni, na was prze cała grupa, to wtedy tak, ale jak jesteście w budynku z innymi, ktoś wejdzie wam na taką minę i macie -1 do fragów, przeciwczołgowa mina. No i tutaj kurczę, tej nie mogę rozgryźć. Dobra. Tak, to było propos naszej postaci. Teraz zajmiemy się assault teamami, czyli trochę mój angielski, można powiedzieć, jest słaby chyba, ale drużynami uderzeniowymi. Tak, mam tutaj sorki jak to za wiertarki i takie inne, bo coś tam słyszę z daleka. Mamy tutaj zwykłego wojaka z karabinem. Takiego z krową, kurde, wiecie co, nie umiem za bardzo powiedzieć, przetłumaczyć tego. No i mamy tutaj półgąsienicówkę, która jest na obrazie. Dobra, i mamy do wyboru właśnie tutaj dla tych, co interesują się czołgami, samolotami, dla mnie byłoby lepsze czołgi. Możemy tutaj kupić w drużynie uderzeniowej czołg, samolot i jeszcze chyba jakąś inną rangę właśnie, raczej drużynę. Dobra, i już propos ostatniego i zajmiemy się zaraz meczem mapy. Dosyć była omówiona. Kto zdobędzie Berlin, to wtedy Niemcy przegrywają, jak jesteśmy po Niemcach stronie. No i wtedy jak zdobędziemy Londyn, wygrywamy na przykład, jak jesteśmy po niemieckiej stronie. Tutaj mamy właśnie mecze, do których możemy dojść, tak. A tutaj mamy mapkę z tego meczu właśnie na przykład.
Tak, ludziska, no i ja sobie zaraz znajdę meczyk i to byłoby wszystko a propos wprowadzenia tego Heroes and Generals na przeglądarce. A propos meczu, zaraz będę grać. No i znajdę meczyk i będę zaraz. Dobra, ludziska, jestem. Wybrałem sobie mecz odpowiedni, no i teraz omówmy tutaj wszystko. Tylko czekajcie, jeszcze ściszę tutaj właśnie ustawienia, tak. Tak, tutaj bym sobie ściszył. O, mamy pojazd, pomoże nam tutaj powiedzieć w charakteryzowaniu gry. Tak, ten meczek będzie do charakteryzacji, troszeczkę nierówny, a nie, w zasadzie dobrze, okej. No i właśnie, kurczę, z tym głosem sobie wezmę jeszcze ściszę. Czekaj. Może sobie wezmę o tak. Tak, już tak może być, okej. Audio. Audio. Dobra, czekajcie, sound. Sobie ściszę ludziska, żeby było dobrze mnie słyszeć. Dobra. Ludziska, no to jak zaczynam grę, pojawia nam się tutaj ta ikoneczka, która pokazuje nam, co robią anteny. Już Wam tłumaczę, anteny są do kapowania punktów, są to nasze punkty do kapowania. Wygrywamy właśnie bitwę przez to, że kapujemy, tak? Jak zdobędziemy bazę przeciwnika, zdobywamy niektóre mniejsze punkty albo bazy. Mamy mapę, z której właśnie patrzymy, jak korzystać. Wybieramy wtedy M, kontrolki. Jeżeli chcemy, żeby właśnie wyjść z tego poradnika, wciskamy I. No i mamy jeszcze w ostatniej przydziałce pojazdy. Tutaj co zrobić z pojazdami, właśnie jak latać, strzelać, zrzucać bomby, przemieszczać się między miejscami. No i dobra, do pojazdów posłuży nam oto ten właśnie Kubelwagen typ 8.2. Mamy postawę teraz kierowcy. Możemy sobie scrollem zwiększać, zmniejszać tutaj zasięg widzenia. Wolę bardziej z tyłu prowadzić, tak. Dobra. C. Zmieniamy miejsca. Tak. Może tutaj się zmieścić aż w tym samochodzie 6 osób. Strzelamy z MG na przykład tutaj, z tego możemy. Mamy też półgąsienicówkę, tam też można strzelać z MG. Różni się po prostu tym, że jest troszeczkę wolniejsza, ale lepiej opancerzona. Dobra, wyjdźmy na chwilę z pojazdu i zaraz zajmiemy się meczykiem. Mamy do dyspozycji teraz na samym początku broń Kark 9.8, Mauser 9.8 też, tak się go nazywa. Szczerbinka jest bardzo mała, tak. I patrzymy przeważnie tutaj między tym wklęśnięciem, najlepiej strzelić, bo szczerbinka jest bardzo mała. Nasza postać, kiedy sprintuje, trzeba chwileczkę poczekać, można by powiedzieć, po dłuższym sprincie, żeby się ustawił celownik, ustabilizował, nawet jak jesteśmy trochę w ruchu, trzeba poczekać chwileczkę, żeby się ustabilizowała się ręka naszego żołnierza. Mamy dla naszego lepszej gry, mówię Wam od razu, kupcie tutaj właśnie tą broń, pistolecik Mauser 98C.
USA to jest Colt. Wtedy jest wam lepiej na bliższe dystanse, możecie zastrzelić, macie większą szansę, bo Amerykanie używają M1 Garand, który z bliska jest zabójczy dla nas. Kark jest wolniejszy po prostu. Może zadaję tak, musiałbym strzelić dwa razy do nich. Tutaj broń jest dosyć ok, tak. Można ulepszać ją, rzecz jasna. Mamy bagnet i mamy tutaj jeszcze granaty. No i tutaj właśnie M, mapa. Tak, mamy teraz tryb zdobycia tutaj właśnie tej fabryki. Mam kilka map. Jest ta właśnie mała, jeszcze jest mała jakaś jedna z okopami i duża, która jest super. Wszystkie mapy w ogóle są super i dobrze przemyślane, naprawdę. Realizm strzału w tej grze też jest dobry. Naprawdę, gra beta ma troszeczkę bugów, ale jest spoko, naprawdę spoko. Jeżeli ludziska interesujecie się drugą wojną światową, chcecie symulatora, fajnej gry, też, że otrzymujecie za te skille i to wszystko, kupujecie, modyfikujecie broń w środku, jeździcie czołgiem, polecam naprawdę. Jak co sorki, jeżeli ktoś się nie słyszy z tymi właśnie ustawieniami głosu, będę musiał w nich pogrzebać sobie trochę. No i chyba to byłoby wszystko, ludziska, w tym meczu, raczej w tym poradniku. Zajmijmy się teraz właśnie tutaj meczem. Tak, auto jest dosyć sterowne, można łatwo się poślizgnąć, czyli ślizga się łatwo, o, byłoby lepiej, tak jak co za sorki za przejęzyczenia i takie inne ludziska. I stukoty szumu mnie tak. Dobra, teraz pójdźmy do tych fabryk i zajmijmy się nimi. Dobra, czekajcie, teraz muszę podjechać. O, widzicie, już do mnie strzelają. Dobra, pójdźmy za tym kolegą do środka, tak. To jest dobry motyw, żeby wejść do środka. O kurde, o, o, o. A właśnie, w tej grze nie jest tak, że mamy super dużo fragów, jak w Call of Duty, Battlefield i takie inne. To jest w ogóle inny system, można było powiedzieć, strzelania i jest o wiele trudniej się przestawić, naprawdę. Czekajcie teraz. Tam jest martwy Amerykanin, tak. Wyjdź kolego, wyjdź, wyjdź, jeszcze troszeczkę. Ładnie. Kolega tutaj inny, postrzelał sobie trochę do niego, ale dobra. Dobra, teraz połaźmy tutaj po dachu, tak. Aha, interfejs. Postawa. Tak, sprint, postawa to już podstawa ludziska. Mamy ile życia, to jest to zielone, zasięg broni 200 metrów, pociski i nazwę broni. Tutaj właśnie w górnym rogu mamy innym czat, czekajcie ludziska. Pięknie, dobra, on nas widzi. Pięknie zabiliśmy go, on miał tutaj właśnie Enfielda ze scope'em, czyli z celownikiem, z lunetą, o tak byłoby lepiej określić to. Dobra, czekajcie.
Fajnie. Zabił mnie ludziska. No tak, tutaj jest troszeczkę inaczej. Byłoby fajnie mieć MP40. Dobra, wejdźmy do góry. Okej, no dobra. Tak, my od razu już wejdziemy na górę ludziska. Uwielbiam tu chodzić po hangarach, też powinno, jak lubicie, raczej przeżyć i pograć sobie. Wchodźcie na hangar tutaj, do góry, na tej mapie. Nie pamiętam nazw, bo gram dosyć krótko. Dobra, byłem gdzie indziej teraz. Byłem w tej mniejszej hali. Tutaj są takie, o kurde, dobra, widziałem cię, kolego. Widziałem za tym właśnie ziomusiem Niemca, czyli naszego. Dobra, tutaj jeden sobie hasa, widziałem go też. Nasi kapują chyba ich ostatni punkt. Prawie cię miałem, kolego. Zabiję kogoś tym granatem? Szkoda. Dobra, ludziska, no na pierwszą część mało, ale raczej powiedzieć można powiedzieć byłoby wszystko nam wam wyjaśniłem w tej grze i następna część będzie to mecz. Dzięki za oglądanie, ludziska, to będzie koniec pierwszej części Heroes and Generals. Nara.